Tysiąc cudów świata.
Park Narodowy Podziemnej Rzeki Puerto Princesa. Azja Południowo-Wschodnia, Filipiny, Wyspa Palawan. Wyspa Palawan na Filipinach nieustannie nas zadziwia. Jesteśmy w Sabang. Przed nami jedno z tych miejsc, które koniecznie trzeba zobaczyć, będąc na Filipinach. Aby odkryć to miejsce, musimy kupić bilet i z przystani ruszyć łodziami w kilkunastominutowy rejs. Cały ten teren objęty jest rezerwatem przyrody. Zdezelowaną łodzią, podskakując na falach, dopływamy na miejsce. Przed nami jeden z największych cudów natury, wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Underground River, podziemna rzeka. Miejsce to zostało wybrane jako jeden z siedmiu nowych cudów natury. Na następnej przystani dostajemy kapoki i kaski i drewnianymi pomostami idziemy do ujścia rzeki. Wsiadamy na kilkunastoosobowe łodzie i ruszamy w podziemny świat filipińskiej natury. Przezornie zajmujemy miejsce z przodu łódki. Wpływamy do jaskini. Rzeka o długości ośmiu kilometrów jest jedną z najdłuższych na świecie. Do ruchu turystycznego dopuszczony jest jednak odcinek o długości tylko półtora kilometra. Po chwili otacza nas cisza, ciemność i chłód. Ponieważ teren Parku Narodowego Podziemnej Rzeki znajduje się pod ścisłą ochroną, a turystyka została zakwalifikowana jako potencjalne zagrożenie, dziennie miejsce to może zwiedzić jedynie sześćset osób. Zakazano również instalowania oświetlenia. Tak więc całe zwiedzanie odbywa się wyłącznie w świetle latarki przewodnika. W związku z czym czasem trudno dostrzec niesamowite nacieki skalne, stalaktyty i stalagmity. Wiele z nich otrzymało osobliwe nazwy, jak Twarz Jezusa.
W wapiennych skałach otaczających jaskinię świetnie zachowały się skamieliny sprzed milionów lat. Podobno już za czasów starożytnych lokalne plemię Batak wiedziało o istnieniu dużej podziemnej rzeki w górach. Wierzyli, że w jaskini mieszka zły duch i bali się do niej wchodzić. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego włoska grupa speleologów odkryła w jaskini jedną z największych komór jaskiniowych na świecie. Na ich cześć została nazwana Italian's Chamber. Sala ma trzysta sześćdziesiąt metrów długości, sto czterdzieści szerokości i osiemdziesiąt metrów wysokości. A to nietoperze, liczni mieszkańcy jaskiniowego świata. Po czterdziestu minutach opuszczamy jaskinię. Nie mniej ekscytujące atrakcje czekały na nas na lądzie. Wokół Centrum Informacji Turystycznej szybko pokazały się makaki jawajskie i warany, które zaczęły konkurować ze sobą o pożywienie pozostawione przez turystów. Kilkakrotnie sytuacja wymykała się spod kontroli. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Opuszczamy Park Narodowy Rzeki Podziemnej, kierując się w stronę Puerto Princesa, portu nad Morzem Sulu i stolicy regionu Palawan.